Ekscelencjo księże biskupie, w dniu, kiedy obchodzimy Dzień Patrona księdza biskupa świętego Andrzeja, w imieniu trzech naszych kapituł łowickiej, łęczyckiej oraz skierniewickiej oraz duchowieństwa, mam ten zaszczyt, żeby złożyć życzenia. Dzisiaj święty Jan Chryzostom podpowiadał o czym, czego życzyć księdzu biskupowi, zwracając uwagę na to, że święty Andrzej przyprowadził swojego brata do Jezusa. Chciałbym życzyć odwagi, żeby wszystkich wierzących, tych, których Pan Bóg powierzył księdzu biskupowi, i księży, i osoby świeckie, tych wszystkich stanowiących nasz Kościół diecezjalny, mieć tą odwagę nieustannie przyprowadzać do Jezusa, podprowadzać, tak by mogli o Nim słuchać, by mogli Go poznawać, by też mogli potem Jego kochać. Dzisiaj też święty Paweł mówi nam o tym, że żeby mówić o Chrystusie, trzeba być posłanym. I chciałbym też życzyć wytrwałości w tym posłaniu, którego ksiądz biskup doświadczył, będąc posłanym do Kościoła Łowickiego, żeby mieć siłę mimo różnych przeciwności, ale by to posłanie przez Ojca Świętego do tej diecezji nieustannie trwało, by ksiądz biskup znajdował też w naszej modlitwie oparcie w tym wezwaniu imienia księdza biskupa codziennie przy ołtarzu, by ta posługa była owocna, by tak jak mówi święty Paweł, ludzie, wszyscy wierzący mogli wzywać imienia Pana i w tym imieniu znajdować pociechę i radość i pokój. Życzę tego w imieniu swoim i tak jak wspomniałem, duchowieństwa naszej diecezji. Szczęść Boże.
Ekscelencjo, najczcigodniejszy księże biskupie, Ojciec Święty Franciszek w dniu wyboru na następcę apostoła Piotra podczas swojego pierwszego wystąpienia poprosił wszystkich o modlitwę, jednocześnie zapewniając o swojej modlitewnej pamięci. Mówił wtedy: módlcie się za mnie, ja będę modlił się za was i tak wzajemnie módlmy się za siebie. Idąc za tym przykładem i wyzwaniem, my jako wspólnota Wyższego Seminarium Duchownego w Łowiczu wraz z księżmi moderatorami Razem z najlepszymi życzeniami pragniemy ofiarować wyjątkowy bukiet. Bukiet duchowy, bukiet modlitwy, która w sposób szczególny płynąć będzie przed tron Boga Najwyższego, poczynając od dnia dzisiejszego, już na zawsze. Niech On sam, za przyczyną Maryi Niepokalanej, umacnia Cię w Twojej posłudze jako następcy apostołów w prowadzeniu powierzonej Ci łowickiej owczarni. Szczęść Boże.
Ekscelencjo, czcigodny księże biskupie. W imieniu uczniów i nauczycieli Zespołu Szkół imienia księdza Stanisława Konarskiego w Skierniewicach składamy księdzu biskupowi życzenia wielu łask Bożych, opieki świętego patrona, zdrowia oraz potrzebnych sił w wypełnianiu pasterskiego posłannictwa. Niech opieka Matki Bożej oraz jej wstawiennictwo będą pomocą oraz drogowskazem w służbie Bogu i drugiemu człowiekowi. Niech Duch Święty kieruje Ekscelencją jako strażnikiem prawdy i dobra Kościoła, a głoszona przez księdza biskupa dobra nowina napełnia ludzi żywą wiarą, nadzieją i miłością. Życząc tych Bożych darów w służbie Chrystusowemu Kościołowi, zapewniamy o naszej pamięci, wdzięczności i modlitwie.
W imieniu Łowickiej Solidarności Jego Ekscelencja ksiądz biskup Andrzej Franciszek Dziuba. Z okazji imienin życzymy błogosławieństwa Bożego, dużo zdrowia, ludzkiej życzliwości, sił fizycznych i duchowych w trudach codziennej posługi pasterskiej. Niech Jezus Chrystus, najwyższy kapłan, obdarza Ekscelencję potrzebnymi łaskami i darami, a Maryja Dziewica otula swą matczyną opieką. Szczęść Boże.
Księże biskupie, niech ten bukiet 10 róż będzie symbolem dziesiątek różańca, które odmawia nasza wspólnota Bractwo Różańcowe, pamiętając w swojej modlitwie zawsze w intencji Jego Ekscelencji. Szczęść Boże, księże biskupie, w Twojej posłudze.
Drogi księże biskupie, w imieniu wspólnoty Domu Kapłana Seniora z Sochaczewa, dziękując za życzliwość i troskę o nasz dom i też mieszkańców naszego domu, pragniemy z całego serca życzyć, aby dobry Bóg każdego dnia na nowo tkał mocną sieć życia księdza biskupa, mocną łaską wiary, łaską i siłą Ducha Świętego, radością, pokojem, odwagą. Wszelkiego dobra i zapewniamy o modlitwie.
Czcigodny księże biskupie, przyjeżdżamy z Mocarzewa i zapewniamy o naszej szczególnej modlitwie od naszych mocarzy i od sióstr zmartwychwstanek. Niech Bóg błogosławi na każdy dzień.
Czcigodny księże biskupie, dziś we wspomnienie księdza biskupa patrona, w imieniu swoim, a także księdza Adama Pawlaszczyka, redaktora naczelnego Gościa Niedzielnego, pragnę złożyć księdzu biskupowi najlepsze życzenia. W tym wyjątkowym dniu, zapewniając o naszej modlitwie, życzymy wielu łask, sił, mądrości, a nade wszystko żywej wiary potrzebnej do dalszego kierowania diecezją, błogosławieństwa Bożego i opieki świętego patrona. Niech święty Andrzej Apostoł wspiera wszelkie poczynania i każdą dobrą myśl księdza biskupa. Niech zawsze prowadzi ekscelencję pielgrzymim szlakiem w apostolstwo świętości i mądrości. Całą posługę pasterską księdza biskupa oddajemy w ręce Maryi, pokornej służebnicy, prosząc ją, aby Chrystus, najwyższy kapłan, wciąż obdarzał księdza biskupa swoimi darami.